Spotykając się z kobietą narcyz, zdradę otrzymujesz w pakiecie. Witam. Ogólnie powiem Ci tutaj z grubej rury konkretnie, każda kobieta narcyz zdradza. Naprawdę. I tu nawet nie spotkałem wyjątku nigdy od reguły. 99% zdrad nie wykryjesz. Ty jako normalna osoba, nie siedząca naprawdę wiele lat w relacjach, nie spotykając się z ogromną ilością kobiet, nie jesteś w stanie wykryć. One są mistrzyniami w tym. One tak są w tym dobre. Rozumiesz? Oczywiście zdrada nie musi być zawsze 100% fizyczna. Pamiętaj, że taka kobieta może pocałować się z kimś, taka kobieta może flirtować niewinnie z kimś, taka kobieta może zrobić komuś gałę, taka kobieta nie musi zawsze po prostu uprawiać seks, rozumiesz? Jednak w większości przypadków ona będzie ten seks gdzieś tam potajemnie uprawiała. I teraz musisz zrozumieć, że dlatego z kobietą narcyz nie wchodzi się w jakikolwiek związek, bo o ile na początku ta dziewczyna może się perfekcyjnie kamuflować, o tyle z biegiem czasu już, jakby to powiedzieć, no możesz sam czuć, że coś jest nie tak. Zazwyczaj odmowa seksu jest już, jakby to powiedzieć, no czerwonym dywanem, który powinieneś rozłożyć tej kobiecie i po prostu kazać jej się spakować i po prostu delikatnie mówiąc wytyryryry z swojego małego zamku i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę. Widzisz, normalna kobieta nie odmawia seksu swojemu mężczyźnie, no bo widzisz, ona jest z nim, nazwijmy to, z miłości i dlaczego ma mu odmówić seksu? No dlaczego? No, czy ty jako normalna osoba empatyczna, gdy poprosi cię dziewczyna o seks, to nawet jeśli jest ci ciężko, wracasz gdzieś tam po 12 godzinach z pracy, no to mówisz, no dobra, szybko czy coś tam, no nie odmawiasz, rozumiesz, no bo chcesz dobra tej kobiety, chcesz dobra w tej relacji, więc no naprawdę, no ja nie pamiętam, kiedy w życiu jakiejkolwiek kobiecie odmówiłem no seksu. No, dlaczego miałbym to robić? No ale kobiety zaburzone uwielbiają odmawiać Bo jest to forma też manipulacji. Jest to forma też dla niej nagrody. I możesz usłyszeć, wyczekane lepiej smakuje, że jak będziesz miał za często, to nie docenisz, że jak masz ileś tam razy dziennie, no to za dużo, że starczy ci ile i tak dalej. Po prostu usłyszysz jakieś tam iluzje i tak dalej, i tak dalej. Jednak często zobaczysz, że na początku nie było z tym problemu, bo widzisz, kobieta narcyz musiała cię uzależnić, rozumiesz? Uzależnić. Musiało być super dobrze, musiała krzyczeć, że jesteś najlepszy i tak dalej. Byś po prostu, no, uzależnił się od tego. W momencie, gdy ona odmawia, no ma nad tobą pełną władzę, bo widzisz, po tobie będzie widać zmianę. No powiesz, okej, spoko, ale no zaboli to. Naprawdę, powiem ci, parę razy mi jakaś dziewczyna zaczęła różno odmówiła seksu i powiem ci, no nie poczułem się lepiej. Nie, bo zazwyczaj, gdy facet chce seksu, no to jest napalony. Po prostu, no, rozumiesz. I to jest dlatego, widzisz, takie krzywdzące, bo widzisz, jeśli kobieta chce seksu, to ja doskonale wiem to, że ona po prostu, no, weszła w taki stan mega podniecenia i nie może wytrzymać, więc w momencie, gdy mi odmówił, no to też bym, to było takie, no, kolokwialnie mówiąc, znęcanie się nad nią, rozumiesz? To tak jakby kogoś coś bolało, a ty jeszcze gdzieś tam tym palcem i, o, no i tak dalej, no nie, niech cię boli, dobrze ci tak. No nie, no to widzisz, to jest zawsze zaburzenie. Jeśli jesteś osobą empatyczną, no to zobaczysz, że ta dziewczyna jest napalona. Ile razy to było tak, że dziewczyna gdzieś tam jadąc powiedziała, że jej się chce, się zatrzymywało gdzieś tam, czy to na parkingu, czy to w jakimś szybkim lesie, czy gdzieś tam i po prostu i się to robiło, więc widzisz, no jest to, jakby to powiedzieć, dla osoby normalnej oczywiste, rozumiesz? Natomiast widzisz, no kobiety narcyz zazwyczaj no uwielbiają te takie znęcanie się nad swoim partnerem, dowalanie ci, że jesteś słaby. Później, na początku będzie, jakby to powiedzieć, miesiąc miodowy, później właśnie już będzie takie katowanie ciebie, no nie, sprawdzanie, jakie słowa nad ciebie działają, co cię denerwuje, co cię irytuje i tak dalej. Jednak no, trzeba tu sobie jasno powiedzieć, że no, odmowa seksu no, potrafi zirytować, potrafi zdenerwować. I w momencie, gdy nawet ciebie to nie ruszyło, to ona za chwilę ma podejrzenia, że ją zdradzasz. Co, już masz inną? Bo powinieneś zareagować. Rozumiesz? No po prostu no, kobiety narcyz będą się nad tobą w pewnym sensie znęcały psychicznie. Naprawdę. Dlatego widzicie, wielu mężczyzn, którzy na przykład popełnia samobójstwa i tak dalej, to często są uwikłani w relacje z kobietą narcyz, która ich po prostu zniszczyła. Wiele kobiet narcyz, no, ma numero uno cel, żeby zniszczyć partnera. No tak to przebiega. Rozumiesz? Dlatego widzisz, często jest tak, że kobiety narcyz, gdy wykryją, że gościu jest na przykład podrywaczem, uwodzicielem, dobrze sobie radzi laskami, one odpuszczają, bo wiedzą, że nie będą miały nad nim kontroli, wiedzą, że jego psychika no to wytrzyma bez problemu i tak dalej, i tak dalej. I one często nie odbierają, wiesz, o co chodzi. Naprawdę. Ale są takie, gdzie na przykład jeśli pokazuje, że jesteś taki miły, dobry, ułożony, taki troszkę nazwijmy to z pazurem, no to ona, wiesz, o co chodzi, pójdzie w to. Często kobiety narcyz też popełniają błędy, rozumiesz? I zazwyczaj im gościu jest lepszy w podrywie, tym zazwyczaj bardziej potrafi się kamuflować. Można to porównać do mechaniki, że człowiek bardzo inteligentny będzie udawał głupiego. Człowiek bardzo silny będzie udawał słabego. To jest naturalny mechanizm, by po prostu ludzie się na niego nie rzucali i tak dalej. I tak samo jest z, nazwijmy to, profesjonalistami w podrywie. No zazwyczaj no, oni udają bardzo dobrze takich, jakby nie byli ogarnięci. Rozumiem, no jasno, odpowiadają na te testy i tak dalej, jest ta pewność i tak dalej, jednak rozumiesz, w pewnym sensie nie odkrywają swoich asów z rękawów. I teraz widzisz, zobacz, jeśli częstym takim przykładem zawsze mówię kobiet narcyz, to, że utrzymują kontakt z byłymi. I to nie z wszystkimi, tylko jakimiś tam wybranymi. I widzisz, normalna osoba no nie utrzymuje kontaktu z byłymi partnerami, jeśli nie muszą. No bo czasem są dzieci. Czasem jest jakiś podział majątku czy coś, no po prostu i trzeba, rozumiesz? Ale zazwyczaj no tutaj można powiedzieć, że nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Po co utrzymywać kontakty z byłymi dziewczynami? Jeśli przykładowo ktoś utrzymuje kontakt z byłymi dziewczynami, no to ma w tym jakiś ukryty cel. Naprawdę, 100%. Dlatego widzisz, często jest tak, że kobiety narcyz utrzymują kontakt z byłymi i nawet mówią, że to nie ma w tym nic złego, czasem zapytam, co tam się dzieje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale widzisz, w tym jest ukryty, jakby to powiedzieć, no motyw, bo ona zawsze z tym byłym może się przespać. Naprawdę.
Rozumiesz? Zawsze jakby to ten gościu nie utrzymywałby z nią kontaktu, jeśli ona by nie była atrakcyjna. Wyobraź sobie, że twoja była nagle się stała taką grubaską. Chciałbyś z nią utrzymywać kontakt? No w jakim celu? No po co? A zazwyczaj zobaczycie, że te właśnie dziewczyny są super atrakcyjne i ci byli utrzymują kontakt, no bo czasem oni mogą się spotkać, wyjść na przysłowiowe piwo, kawę, herbatę, lemoniadę i mogą się przespać. Znają swoje ciała, znają się. Jest ta więź, która nigdy nie zniknie. Dużo łatwiej jest się przespać z byłą dziewczyną czy z byłym partnerem niż z nową dziewczyną. No bo wy już się znacie. Wyobraź sobie, że teraz przychodzi do mnie jakaś była dziewczyna, nawet jeśli ją nie widziałem 2-3 lata, czy coś tam, bez problemu, my się znamy, rozumiesz? Ja wiem, co ona lubi i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? I bez problemu nawet ją zapraszam do siebie, wiem, że będzie seks. Rozumiesz? I widzisz, często właśnie kobiety narcyz dlatego utrzymują właśnie te kontakty z byłymi, bo w razie gdyby coś się wysypało, czy przykładowo, żeby ci dowalić gdzieś tam, czy żeby przykładowo, no, zaspokoić swoją żądzę, że zrobiłam coś, o czym ty nie wiesz i to ją będzie nakręcało. Rozumiesz? Kobiety narcyz uwielbiają mieć tajemnicę. I ona musi mieć jakąś tajemnicę, bo dzięki temu będzie miała nad tobą władzę, kontrolę. Poza tym, jeśli ona będzie miała kontakt z byłymi, to jak ty odmówisz jej seksu czy coś tam, ona sobie pójdzie do niego. Pamiętaj, że kobieta potrzebuje dużo bardziej seksu od mężczyzn, dlatego zazwyczaj, gdy kobieta odmawia seksu, jest to dla mnie nienormalne. Ja poznałem bardzo dużo kobiet i wiem, że kobieta zazwyczaj 100 razy bardziej pragnie seksu od mężczyzny. Po prostu dni płodne i tak dalej, to ją rozwala i tak dalej. Rozumiesz? Więc jeśli kobieta odmawia seksu, to już wiem, że coś jest nie tak. I widzisz, ten seks jest takim regulatorem relacji. Naprawdę. Widzisz, jeśli ona ci odmawia, to nie to dlatego, że ona nie chce. Ona odmówi, a pójdzie sobie, weźmie kąpiel i sobie będzie, wiesz, zabawiała się sama. Pójdzie sobie, wiesz, zmasturbuje się i wyjdzie zaspokojona i będzie miała wszystko gdzieś, rozumiesz? O to chodzi. Dlatego widzisz, zazwyczaj no, kobiety narcyz cały czas będą potajemnie kombinowały. I możesz nawet zobaczyć, że masz na przykład taką dziewczynę gdzieś tam na Insta i tak dalej. I zobaczysz, że tam cały czas wskaźnik obserwujących cały czas będzie szedł do góry, w dół, szedł do góry, cały czas będzie, jakby to powiedzieć, ruszał się. Widzisz, gdyby była zamknięta tylko i wyłącznie na ciebie, no to ten jej social by umarł. Ale często zobaczysz, że kobiety narcystyczne, nawet jak mają faceta, to zmieniają te profilowe, wrzucają te relacje, Udostępniają zdjęcia. Jasne, na snapie jest to bardziej, jakby to powiedzieć, tajne. Nie wiesz, kogo ona dodaje, ale gdzieś tam po ilości wysyłanych snapów też można zobaczyć, że ona komuś te snapy cały czas wysyła, rozumiesz? Wahania nastrojów, zmiana nastrojów. Wczoraj z tobą cały dzień potrafiła rozmawiać, dzisiaj się do ciebie nie odzywa cały dzień. I nie chodzi o to, że po prostu coś tam się pokłóciliście czy coś, tylko po prostu ona na przykład na drugi dzień rozmawiała z kimś innym. Rozumiesz? Poświęciła czas komuś innemu. Bo zazwyczaj jest tak, że widzisz, gdy kobieta na przykład zaburzona narcystycznie do ciebie dzwoni, często jest tak, że ona do ciebie dzwoni, a nie macie o czym gadać. Jest taka cisza. Rozumiesz? Bo widzisz, gadała z kimś innym i ona za bardzo nie wie, o czym z tobą gadała, więc chce, żebyś ty jak najwięcej teraz mówił, żeby ona po prostu przypomniała sobie waszą ostatnią rozmowę, ten vibe, rozumiesz? I to dla mnie zawsze było takie dziwne. No dzwoni do mnie panienka, rozumiesz? Dzwoni do mnie panienka i ja cały czas mówię. Ja się pytam, jak minął dzień. No wiesz co, dobrze, normalnie. I cisza. I wiesz, to jest takie dziwne, bo zazwyczaj na przykład dzień wcześniej, czy 2 dni, normalnie zadzwoniła, gadała, milion do powiedzenia i tak dalej, a później taka, wiesz, cisza. Widzisz, to oznacza, że z kimś innym gadała. Przez to tak naprawdę ona musi tam zastroić, wiesz? I ja często widzę, że to jest takie właśnie push and pull, taki roller coaster. Wczoraj super gadała, dzisiaj karanie ciszą, cisza i tak dalej. Jutro znowu będzie gdzieś tamtego i tak, rozumiesz? Taka widać, wiesz, olewcza maniera. Tak bym to powiedział. Dlatego widzisz, ja już mniej więcej potrafię bardzo szybko odczytywać zachowania kobiet narcyz i zawsze wiem, że tam są zdrady, rozumiesz? I nawet jeśli ja mogę mówić, że o, mnie nigdy dziewczyna nie zdradziła, nie złapałem za rękę, no to ja powiem ci, że na pewno jakieś mnie zdradzały i tak dalej, ale ja ich nie złapałem za rękę. Jednak jeśli spotykałem się z kobietą narcystyczną, to dzisiaj jestem w stanie ci powiedzieć, że na pewno tam była zdrada. Były sytuacje, że dziewczyna na przykład się z byłym poszła spotkać, pogadać z jakimś kolegą, bo coś tam, bo coś tam i widzisz, najprawdopodobniej tam coś się więcej zadziało. Ale kobiety narcystyczne są mistrzyniami kłamstwa. Naprawdę, to po prostu jest, to będzie tak perfekcyjnie wszystko ułożone i tak dalej, i tak dalej. Nawet koleżanka potwierdzi i tak dalej.
O to chodzi. Jednak pamiętaj, że ludzie przeciwnych płci nie wychodzą bez powodu. Tam nie ma czegoś takiego, że widzisz, no dziewczyna wychodzi z nieatrakcyjnym, jakimś grubasem i tak dalej. No zazwyczaj zobaczysz, jak ona z kimś wychodzi, to jest to gościu ułożony, dobrze wygląda, dobrze zarabia i tak dalej, więc no jakby też pretendent do mężczyzny na związek, rozumiesz? Naprawdę. Nie ma czegoś takiego, że kobieta zaburzona wychodzi sobie z jakimś gościem, z którymi no nie ma tam dużych profitów, rozumiesz? No często zobaczysz, że ci goście są atrakcyjni, dlatego z nimi wychodzi i często trzyma ta kobieta kilka srok za ogon i tak dalej, i tak dalej. Przez to jej zachowanie często jest takie bardziej agresywniejsze, aggressive play. Ona sobie może pozwolić na to, by ciebie wyzwać, ona sobie może pozwolić na odmówienie tobie seksu. Widzisz, właśnie to jest to, jeśli dziewczyna może pozwolić sobie tobie na odmówienie seksu, oznacza to, że jest tam jakieś koło ratunkowe. Rozumiesz? Oczywiście są sytuacje, w których przykładowo kobieta narcyz nigdy ci nie odmówi seksu i nawet ci powie, że seksu się nigdy nie odmawia. Też taką kobietę spotkałem, była zaburzona narcystycznie i tak dalej, ale widzisz, ona i tak, jakby to powiedzieć, miała kumpli i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? Ostatnio mi dziewczyna odmówiła seksu, już mnie nigdy nie zobaczyła. Dlatego widzisz, ja dzisiaj trzymam kobiety no krótko, bo ja zazwyczaj badam zachowania kobiet przez pryzmat tego, czy jest ten seks. Naprawdę, to jest taka moja podstawowa, jakby to powiedzieć, definicja, w której jestem w stanie zaufać kobiecie. Rozumiesz? Okej, seks jest kiedy chcę i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? I wtedy nie mam do niej pretensji. Nie mogę się przyczepić, ja to zawsze mówię. Nie mogę się przyczepić. Bo zazwyczaj, no, jeśli kobieta cały czas uprawia seks, to znaczy, że jest na ciebie po prostu w pełni otwarta. Natomiast jeśli jest odmowa seksu albo jakieś marudzenie pod nosem, no to widzisz, ona ma jakieś tam zabezpieczenia. Rozumiesz? Przez co ona tak naprawdę może odmówić. W momencie, gdy nie ma zabezpieczenia, nie odmówi, bo będzie bała się, że może się zostawić. Tak, wiele kobiet nie odmawia seksu mężczyznom, dlatego, bo mogą ją zostawić. Zazwyczaj są to mężczyźni atrakcyjni, pewni siebie i tak naprawdę mężczyźni, którzy nie proszą.
Rozumiesz? Dlatego widzisz, jeśli dziewczyna odmawia, no to tam zawsze coś się dzieje. Dlatego możesz kobietę sprawdzać codziennie. Ja na przykład, jak dziewczyna chce ze mną wejść w związek, to ja jej mówię tak, spoko, ale jak raz odmówisz mi seksu, to możesz się pakować i znikać. No i stary, wtedy dziewczyna, zobaczysz, zacznie ci pokazywać prawdziwe oblicze. Bo ona, no to a jak będę chora, no to lepiej, żebyś nie była chora. Rozumiesz? Czyli widzisz, już tutaj jest kombinacja. Już tutaj ona sobie szuka, rozumiesz? Natomiast jeśli dziewczyna ci powie, okej, jasne, nie ma problemu, no to ona będzie miała tą informację cały czas w głowie. I widzisz, ona za bardzo nie będzie mogła też kombinować z innymi, bo w momencie, gdy ona będzie kombinowała z innym, automatycznie nie będzie potrafiła ciebie dopuścić do siebie. No tak kobiety działają. Jeśli kobieta jest kimś zainteresowana, no to odrzuca innych gości. Dlatego jak zagadujesz do dziewczyny, która jest zajęta, jest w szczęśliwej relacji, no to ona cię odrzuci. Powie, że nie zainteresowana, mam chłopaka, jestem szczęśliwa, proszę mnie zostawić, proszę odejść, proszę coś tam, bla, bla, bla i tak dalej. Rozumiem? No po prostu, okej. Natomiast gdy dziewczyna jest sama, rozumiesz, no to zazwyczaj, jeśli jesteś atrakcyjny, no to nie ma problemu z tym, żeby cię dopuścić. No to są takie, jakby to powiedzieć, drzwi. I ty pukasz do tych drzwi. I ona ci otwiera i mówi zapraszam. W momencie, gdy ktoś już tam jest, no to sorry, ale ona ci nie otworzy. No tak to wygląda. Dlatego widzisz, seks u kobiet zaczyna się w głowie. I to jest fantastyczna mechanika, bo jeśli ktoś się pojawił inny, rozumiesz, jeśli ktoś się pojawił inny, ona zamknie ci drzwi. Dlatego tak łatwo można wykryć zdradę u każdej kobiety. I teraz zobacz, wyobraź sobie sytuację, w której dziewczyna ci odmówiła seksu, a ty wstałeś i zacząłeś się ubierać. Zacząłeś po prostu pakować się czy ubierać buty. Zobacz, jeśli tam naprawdę nikogo nie było i ona po prostu odmówiła, bo jej koleżanki nagadały, bo taką technikę manipulacyjną nauczyła się w internecie i tak dalej, to zaraz ona będzie biegła z nie no przepraszam, dobra, chodź, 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 chodź tu szybko i tak dalej, rozumiesz? I wtedy widzisz, widać, że ona gdzieś tam posłyszała jakieś tam rady od jakiejś tam koleżanki, czy w internecie, odmów mu seksu i tak dalej. Jednak widzisz, to nie zadziałało, bo ona nie ma alternatywy, bo ona nie ma nikogo lepszego od ciebie.
Bo wiadomo, że jacyś tam zawsze goście będą, ale tu chodzi o to, że lepszego od ciebie. Więc jeśli nie ma nikogo lepszego od ciebie, no to często w takich sytuacjach dziewczyna albo płacze i mówi, no dobrze, chodź szybko i tak dalej. Rozumiesz? Albo po prostu pozwala ci wyjść. I w momencie, gdy ona ci pozwala wyjść, to zazwyczaj pisze do tego gościa, na którego jest teraz otwarta. Rozumiesz? Dlatego mówię, większość moich relacji, które zakończyłem, to było w chwili odmówienia seksu. I to jest takie proste. Rozumiesz? I to jest takie proste. I wtedy ja już wiem, ja już po prostu, no, przechodzi przeze mnie aż taki piorun, naprawdę. I widzisz, są dziewczyny, które odmawiają po miesiącu, niektóre po pół roku. Niemniej jednak musisz zrozumieć, że seks ci wszystko powie. Naprawdę, wiem, że to może być bardzo brutalne, ale no takie są realia. I to, co ci ktoś tam wmówił, że to, co kobieta nie może odmówić i tak dalej, to jest iluzja. To jest iluzja. Naprawdę. Bo zobacz, że na początku relacji masz ten seks ile razy chcesz, nawet 3, 4, 5, 10, 20 razy dziennie. I dziewczyna nie widzi w tym problemu. Często tu faceci nie mają siły. Trafisz na początku na super napaloną laskę, zobaczysz, że po trzecim razie to ty już będziesz uciekał. Nie mam siły, idę spać, przestań, ja muszę i tak dalej. Nienasycone. A później, widzisz? To jest właśnie to. Dlatego skup się zawsze na czytaniu kobiety przez pryzmat seksu. Oczywiście wiele kobiet będzie udawało, właśnie kobieta narcyz jest mistrzynią iluzji i ona może udawać nawet, że jest chora, albo może się wręcz umyślnie przeziębić, rozumiesz? Katar, leki, wiesz, jakieś tam i ty możesz to łyknąć. Jednak no, o ile możesz tutaj przymknąć na to oko, o tyle ona wiecznie nie będzie chora. Rozumiesz? Dlatego ja zawsze mówię, jeśli dziewczyna odmawia seksu, to jest tam inny, tam już coś się dzieje i tak dalej. Dlatego widzisz, nie bez powodu facet jak rano wstaje, to mu antena stoi, bo widzisz, to dostałeś od stwórcy, żebyś po prostu zaczynał dzień od od seksu, no i dzięki temu, jakby to powiedzieć, rano dostajesz informację, czy dzień wcześniej coś tam się działo. Rozumiesz? Jasne, z wiekiem możesz sam nie mieć tyle siły, libido i tak dalej. Ważne jest to, żeby też trenować, żeby po prostu cały czas ten testosteron w tobie buzował, ale pamiętaj, że w pewnym sensie to ty regulujesz ten seks, to ty decydujesz. Okej, nie chcesz dzisiaj mieć seksu, spoko, ale pamiętaj, że gdy dziewczyna odmawia, no to zazwyczaj tam już są jakieś zalążki zdrady, których nie powinieneś tolerować, bo to zawsze się odbije na twojej psychice.